Kolejny parametr w zakładce Dane obróbcze to parametr początkowy naddatek. Wstępnie pole tego parametru jest wygaszone i aby aktywować to pole, w sekcji Usuwanie naddatku musimy określić liczbę przejść obróbki tego naddatku i liczba ta musi być większa niż 1. Wpiszmy tutaj na przykład 3 i teraz pole początkowy naddatek jest już aktywne i wpiszmy tutaj na przykład 5 mm i kliknijmy OK. Zobaczmy, jak będzie to wyglądało na ścieżce narzędzia. OK. I teraz tak, chodzi tutaj o to, że zakładamy, że na naszym konturze, na naszej geometrii mamy naddatek, który pozostał po poprzedniej obróbce. Ta obróbka może być wykonana tutaj w alphacam, może być też wykonana na innej maszynie, na innej obrabiarce. I zakładamy, że mamy tutaj 5 mm i te 5 mm chcemy obrabiać w trzech przejściach. Te 5 mm zostało tutaj podzielone na trzy równe przejścia. I właśnie tę opcję możemy wykorzystać na przykład, kiedy przygotowujemy formatki do obróbki na pile, gdzie często zostawiamy jakiś naddatek na obróbkę już na frezarce i zdarza się, że naddatki są duże i obróbka w jednym przejściu mogłaby być problematyczna, mogłaby na przykład zniszczyć narzędzie. Dlatego warto podzielić obróbkę tego naddatku na kilka przejść. I tak jak w osi Z dzielimy obróbkę konturu na kilka przejść, tak samo w osiach X i Y, czyli tutaj na boki, tę obróbkę możemy podzielić też na kilka przejść.